Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Kolejny odcinek odnośnie finansów osobistych. Zatytułowałem go Kogo my oszukujemy? O co mi, słuchajcie, chodzi? Chodzi mi o to, że kogo my oszukujemy, jeżeli bierzemy taki kredyt. Ciągle się czepiam tych kredytów, ale naprawdę zależy mi na tym, żeby młodzież nie popadała w pułapki kredytowe, żeby po prostu nie powielała pewnych błędów. Niestety niezachowane są proporcje wiedzy takich osób jak ja, które namawiają do tego, że nie warto brać kredytów, że kredyt nie jest dobrym rozwiązaniem, że lepiej oszczędzać. Jest naprawdę niewiele takich osób. Natomiast reklamy cały czas nas bombardują, czy w internecie, czy w telewizji. Wypaczają tą rzeczywistość, nam pokazują, że ten kredyt pokazują nam w bardzo dobrym świetle, pokazują szczęśliwe rodziny, które biorą samochody na kredyt, co oczywiście jest totalną bzdurą. Ale o co mi chodzi, słuchajcie, z tym pytaniem, można powiedzieć, kogo my oszukujemy. Chodzi mi, słuchajcie, chciałem tutaj przyjrzeć bliżej sprawie przydzielania kredytów w banku. Zauważcie, jak to wygląda. Przychodzi osoba, która chce zaciągnąć daną pożyczkę i co się dzieje? Pracownik, słuchajcie, instytucji finansowej, pracownik banku zadaje kilka pytań, kilkadziesiąt pytań osobie, która chce ten kredyt posiadać. I te pytania, zauważcie, nie są przypadkowe, czyli ta osoba musi zweryfikować sytuację finansową, materialną i sytuację osobistą, jak również, słuchajcie, sytuację majątkową tej osoby, która stara się o kredyt. Po co? Po to, żeby sprawdzić, czy my jesteśmy wypłacalni, czy my jesteśmy w stanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że my ten kredyt po prostu spłacimy. I teraz słuchajcie tak, czy nie uważacie, że to jest troszkę postawione do góry nogami? Bo tak naprawdę kogo my oszukujemy? Kto wie najlepiej, najwięcej o nas, o naszej sytuacji osobistej, finansowej, zdrowotnej, bo zdrowie też przekłada się mocno, również może się przełożyć na osiągane dochody, tak? Bo jeżeli to zdrowie mamy słabe, przewlekłe jakieś choroby, więc tutaj często nie mamy możliwości w ogóle dorobić. I kogo my oszukujemy? Podając jakieś dziwne, nieprawdziwe wartości, podając, że my jesteśmy w stanie miesiąca, mamy rachunki w granicach 500 czy 600 zł, czyli rocznie na rodzinę wydajemy 6000 zł. To są totalne bzdury. Ta osoba, która nam przydziela kredyt, udaje, tak, bo ona też nie jest wobec nas szczera, udaje, że aha, wydaje pan tylko 6000 zł na rodzinę. Ona to przyjmuje, wpisuje tam w te tabelki i kredyt często jest nam przydzielony. Tylko słuchajcie, kogo my oszukujemy, podając takie niewłaściwe, nieprawdziwe wartości. No i kto najlepiej wie, jaka jest ta nasza sytuacja finansowa i nie tylko finansowa. Tak naprawdę to my sami wiemy. I w żadnej mierze żaden pracownik instytucji finansowej, on owszem, może nas sprawdzić, ale tak naprawdę to najpierw to my sami powinniśmy stanąć przed lustrem i zastanowić się, czy stać nas na ten kredyt, jakie są nasze faktyczne obciążenia. Ja w poprzednich odcinkach mówiłem już o tym, że warto prowadzić budżet dobowy. Dzięki temu my będziemy wiedzieć dokładnie, jak sobie rozpiszemy, na co my wydajemy te pieniądze, jakie są nasze opłaty, kredyty, obciążenia na leki i tak dalej, na raty też, jeżeli jakieś mamy. Czy my jesteśmy w stanie udźwignąć kolejny kredyt. I tutaj, owszem, ta osoba, ten pracownik banku, no na pewno powinien z nami rozmawiać, ale tą osobą, która decyduje się o tym kredycie, na ten kredyt i sami powinniśmy, to my powinniśmy zweryfikować tą naszą sytuację, a nie oddawać tego w ręce pracownika. Oczywiście, czyli zanim pójdziemy do tego banku, warto samemu sobie zrobić i zadać kilka pytań. Na przykład, czy mój budżet domowy to wytrzyma? Jakie faktycznie są moje roczne koszty utrzymania rodziny? Całkowite, łącznie z kredytami, łącznie z chorobami, z lekarstwami, wydatkami na lekarstwa, służbę zdrowia i tak dalej. Tych elementów jest mnóstwo. I dopiero wtedy możemy, słuchajcie, pójść do takiego banku i jeżeli my sami najpierw stwierdzimy, że faktycznie ten kredyt możemy wziąć, mamy dużą poduszkę finansową, bo o czym chciałem powiedzieć jeszcze. Warto pamiętać o tym, że zanim weźmiemy kredyt, to może tak dziwnie to brzmi, bo kredyt biorą szczególnie osoby, które po prostu nie mają pieniędzy, ale to właśnie powinny osoby brać, które mają pieniądze. Ale dokładnie o co mi chodzi?
Że słuchajcie, taki kredyt to możemy wziąć kiedy? Wtedy, kiedy my mamy odłożone, czyli na przykład mamy odłożone 30 tysięcy złotych, to możemy wziąć kredyt 30 tysięcy złotych. Ktoś powie, to jest nielogiczne. No to jest właśnie logiczne, bo jeżeli się coś stanie, jeżeli my stracimy ciągłość finansową, stracimy pracę, stracimy zdrowie, zmniejszą się nasze te dochody, będziemy mogli wtedy, słuchajcie, zareagować, czyli co? Z tej kupki, którą mamy odłożoną, tą poduszkę finansową 30 tysięcy, powiedzmy już 10 żeśmy spłacili, to oddajemy te 20 tysięcy, nam zostaje jeszcze 10 tysięcy poduszki finansowej i słuchajcie, nie ma żadnych konsekwencji osobistych. Natomiast jeżeli my, słuchajcie, przeszacujemy te nasze możliwości finansowe, a co to będzie oznaczało? To będzie oznaczało, że stracimy ciągłość finansową, bo znowu tu przytoczę, oprócz tego kredytu na samochód, na te dobro konsumpcyjne, mogliśmy jeździć tym dziesięcioletnim samochodem, ale nie, musieliśmy kupić nowy i dochodzą jeszcze jakieś inne nieprzewidywalne problemy osobiste, zdrowotne i my już nie mamy tych pieniędzy na rehabilitację na przykład. I zobaczcie, ten nasz budżet domowy tego nie wytrzymuje i my nie jesteśmy w stanie spłacić tego kredytu. A jeżeli my nie jesteśmy w stanie spłacić tego kredytu, to zaczynają się problemy, czyli zaczynają się, słuchajcie, bank przechodzi na całkiem inne zasady udzielanego tego, to co nam udzielił na pewnych zasadach, na pewnym oprocentowaniu ten kredyt, to jeżeli my nie spłacamy tych rat, nie rozliczamy się z tych zobowiązań finansowych, które żeśmy zaciągnęli wobec instytucji finansowej, powoduje, słuchajcie, że no niestety tracimy ciągłość finansową, a przez co bank zaczyna wobec nas tą drugą stronę umowy wdrażać w życie, czyli są już karne jakieś odsetki, upomnienia, które nie są tanie, a w skrajnych wypadkach wchodzi komornik i licytuje ten nasz samochód, który wzięliśmy na kredyt za 30 tysięcy, zostaje sprzedany za 7500 na przykład. I my jeszcze i tak do oddania mamy jeszcze ileś tam tysięcy. I nie mamy ani samochodu, a jeszcze mamy do oddania powiedzmy 5 czy 6 tysięcy, bo to wszystko, te koszty komornicze też są bardzo duże. Także najgorsze, co może być, to dopuścić do Utraty, słuchajcie, ciągłości finansowej w rodzinie. Nie ma nic gorszego. Lepiej samemu szybciej sprzedać ten samochód. No i tak to wygląda. No i o tym dzisiaj, słuchajcie, chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że tutaj się ten filmik komuś przydał. Także zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.